Hej, jak mieć gęste włosy i czy w ogóle da się zagęścić włosy? Na te pytania odpowiemy sobie w dzisiejszym odcinku, a na początek ważna informacja. Partnerem reklamowym dzisiejszego odcinka jest firma Bioelixire, producent serii Gęste Włosy, o której później Wam jeszcze trochę opowiem. Będzie oczywiście analiza składu, macie też timecody w opisie, tak więc co kogo interesuje, to tam możecie od razu wbić. Ale zacznijmy od podstaw. Od czego w ogóle zależy gęstość włosów? Gęstość włosów uzależniona jest od liczby mieszków włosowych na naszej głowie. I tutaj mam dla Was niestety niezbyt dobre informacje, mianowicie liczba mieszków włosowych jest nam z góry przypisana przy urodzeniu i zwiększyć tę liczbę możemy niestety tylko przeszczepem włosów, czyli właśnie przeszczepem mieszków włosowych, wtedy zwiększymy ich liczbę, to logiczne, no ale innego sposobu nie ma. Zatem czy w ogóle jest sens mówić o zwiększaniu gęstości włosów, skoro nie możemy zwiększyć liczby mieszków włosowych? Myślę, że tak, a mianowicie mieszki włosowe mogą nie być dostatecznie mocne, by dostatecznie dobrze wyrosnąć włos. I teraz o co mi chodzi? Po prostu mieszek włosowy może być na tyle słaby, że ten włos wyrasta, no i wiecie, robi się baby hairek standardowy, tylko później ten włos nie ma tej mocy płynącej właśnie z mieszka włosowego, żeby nam dorosnąć pięknie na długość i jak na przykład zwiążemy sobie kitkę, to żeby w tej kitce było o tego jednego włosa więcej, czyli żeby te włosy były grubsze i gęstsze. W sensie oczywiście obwodu kucyka. Mieszki włosowe mogą być osłabione i tak jak już mówiłam, wypuszczać takie słabsze, cieńsze włosy, które nie do końca będą nam tę gęstość budować, ale też jeśli za długo będzie trwał taki stan niedoodżywienia mieszka włosowego, głównie chodzi tutaj na przykład o niedostateczne krążenie w skórze głowy, to taki mieszek może w ogóle przestać produkować włosy, no i wtedy mamy też przeróżne przypadki łysienia. Taki przykład dla zobrazowania sytuacji, no to sytuacja, kiedy jest długotrwała operacja, podczas której jeszcze leży się w unieruchomieniu na stole, wiecie, no operacja, wiadomo. <laughs> No i na przykład taka operacja trwa 9 godzin, bywają takie przypadki. Wtedy oczywiście jest narkoza i krążenie jest no takie spowolnione, generalnie wszystkie procesy życiowe są spowolnione i ten dopływ krwi do skóry głowy jest gorszy. Po takich operacjach niestety może się zdarzyć coś takiego jak łysienie plackowate, zwłaszcza w tym miejscu, gdzie ta głowa była jeszcze dodatkowo przyciśnięta, poza tym, że krążenie było gorsze. Więc to taki jeden przykład, jak właśnie to odżywienie mieszków jest istotne i jaki ma wpływ na gęstość włosów. Oczywiście wszelkie choroby typu problemy z tarczycą, typu na przykład jakieś niedobory Żywieniowe, czy to po prostu osłabienie organizmu wynikające z przeróżnych przyczyn, tak samo może powodować zmniejszoną gęstość włosów. Włosy i ich gęstość generalnie nie jest priorytetem dla naszego organizmu, więc jeśli jest jakaś sytuacja niedoborowa, to organizm będzie najpierw zapewniał nam funkcje życiowe, a dopiero w dalszej kolejności odżywiał mieszki włosowe, skórę głowy, więc po prostu problemy z wypadaniem i z przerzedzaniem się włosów mogą świadczyć o generalnie jakichś większych problemach, czy właśnie o niedoborach w organizmie. Tak więc podsumowując, od czego zależy gęstość włosów? Od naszych naturalnych predyspozycji i od naszego ogólnie dobrego stanu organizmu oraz dobrego stanu skóry głowy. No i pomijając przypadek wymaksowanej sytuacji, kiedy po prostu te nasze mieszki włosowe mają Eldorado i lepiej być im nie mogło, to możemy tę gęstość poprawić. Sprawiając, że więcej mieszków będzie wypuszczało nam takie eleganckie, prawilne włosy oraz wydłużając sobie fazę anagenu, czyli fazę wzrostu włosa, wydłużając moment i ten czas, kiedy włos jest no taki jak tutaj, czyli po prostu wyrośnięty, długi, mocny, silny. Jeśli ta faza będzie znacznie skrócona, to te włosy mogą po prostu wypadać, zanim chociażby dorosną nam do tej, no powiedzmy, kitki. Mam dla Was 4 sposoby na poprawienie gęstości włosów. Pierwszy sposób to wcierki. Oczywiście ja jestem naczelną wcierkoholiczką, więc jak zobaczyłam, że Bioelixire ma wcierkę, a w zasadzie nazywa się to stymulujące serum wegańskie, no to myślę sobie, super sprawa. Jeszcze jak zobaczyłam skład, to też naprawdę mi się spodobał, więc za chwilkę sobie go omówimy. Wcierki. Wcierki, czyli preparaty aplikowane bezpośrednio na skórę głowy. Jest to typ kosmetyku, typ produktu do włosów, który najbardziej ma wpływ na porost włosów. Nie szampon, nie odżywka, te produkty mogą wspierać, ale właśnie bezpośrednio aplikowana na skórę głowy wcierka. I tutaj mały trik, jeśli zastosujecie wcierkę na wilgotną skórę po myciu, to ona wtedy zadziała najbardziej intensywnie. Jest to też oczywiście logiczne, wtedy mamy po prostu czystą skórę głowy po myciu szamponem i skóra jest oczyszczona i gotowa wręcz na przyjęcie tych wszystkich składników aktywnych. Dodatkowo skóra głowy po myciu jest tak jakby rozluźniona, więc no, siłą rzeczy ten produkt ma większą szansę zadziałać. Drugi sposób oczywiście nawiązuje trochę do tej wcierki, bo wcierkę można wykorzystać do czego? Do masażu, czyli po zaaplikowaniu wcierki lub niektórzy używają oleju, ale początkującym oczywiście zawsze polecam wcierki, bo łatwiej się z nimi obsłużyć, no i też więcej osób je lepiej toleruje.
Robimy masaż delikatny, czyli opuszki do skóry i wtedy ruszamy. No i sobie tak wmasowujemy. Taki masaż może trwać nawet od 30 sekund do minuty, półtorej minuty, ile macie czasu. Sam masaż bez odżywki, bez wcierki oczywiście też zadziała. No właśnie, masaż też można zaaplikować podczas mycia, czyli szamponem. Jeszcze dokładny masaż będzie nam dawał taką cegiełkę do tego ogólnego czasu masowania skóry głowy, więc polecam to robić. I jeśli chodzi o wcierkę, to oczywiście też ją wcieramy, masujemy, tylko to wcieranie nie polega na wcieraniu, wiecie, włosów we włosy, tylko do skóry i produkty do skóry, a dodatkowo rozluźniamy sobie wszelkie struktury, które są pod skórą na czaszce i powodujemy ogólne rozluźnienie, relaksację, spięte mięśnie tutaj w szyi, w barkach, spięta cała głowa, napięte mięśnie w twarzy, to nie sprzyja i generalnie wysoki poziom stresu i napięcie nie są dobre dla naszego organizmu, a tak jak mówiłam, niedobre rzeczy dziejące się z organizmem też będą rzutować na nasz porost włosów. Więc im jesteśmy w lepszym nastroju, <laughs> mniej spięci, bardziej rozluźnieni, tym lepiej. Tak więc ten masaż nie dość, że jeszcze nam bardziej pomoże dotrzeć z wcierką, to jeszcze pomoże nam się po prostu zrelaksować. Trzeci sposób, o którym też już tam trochę wspomniałam, to jest tak zwana metoda cegiełkowa, tak to nazywam, czyli budowanie tych różnych elementów na porost, dodawanie różnych produktów na porost w różnych etapach pielęgnacji, czyli na przykład stosujemy sobie jakiś szampon. Szampon też może być na porost, może mieć jakieś składniki aktywne, które faktycznie na ten porost działają, z tym, że szampon ma dość krótki czas bycia na skórze głowy, więc po prostu on jest taką cegiełką, tak? Głównie zadziała wcierka, ale <laughs> wcierkę zadziała, ale wiadomo, cegiełkowanie to jest dokładanie tych różnych produktów, które mają dać nam jakiś konkretny efekt. Tak cegiełkować też możemy produkty na przetłuszczanie, przeciwłupieżowe, bo możemy zastosować szampon, a później na przykład wcierkę przeciwłupieżową, czy też no właśnie na porost. Tu Agnieszka z przyszłości, za chwilę zaczniemy omawiać odżywkę oczywiście, ale uparcie zafiksowałam się na wcierkę, wiecie, wcierkoholizm wjechał tutaj zbyt mocno, więc ciągle powtarzam wcierka, ale oczywiście chodzi już teraz o odżywkę. A słuchajcie, tutaj jest wcierka z Bioelixire na porost, którą też możemy zastosować na skórę głowy. Tak, no właśnie. Tak więc chodzi oczywiście o odżywkę, którą możemy zastosować też do skóry głowy, więc dlatego tak mi się zafiksowała jako wcierka. Mamy dwa produkty, wcierka i odżywka. Lecimy teraz z odżywką. I jak najbardziej wtedy przed myciem zastosowanie takiej wcierki na skórę głowy jest bardzo sensowne. No a później stosujemy wcierkę, oczywiście po myciu. Tak samo regularne stosowanie peelingów też będzie taką cegiełką do porostu, więc im więcej dodamy sobie tych i rytuałów, i produktów sprzyjających, tym lepiej.
Kolejna metoda to włączenie składników aktywnych w pielęgnację. Tymi składnikami aktywnymi może być chociażby kofeina, może być chociażby ekstrakt z papryki, który zawiera kapsaicynę, czyli wszelkie takie konkretne substancje pobudzające włosy do porostu. Oprócz tego oczywiście wszelkie ekstrakty ziołowe, na przykład z rozmarynu, czy też składniki aktywne działające bardzo korzystnie na skórę głowy, jak aminokwasy. No i jeszcze taka wisienka na torcie, czyli zapewnienie sobie braku niedoborów, odpowiednia dla nas dieta i ogólnie zachowanie zdrowia, na ile to jest możliwe, dbanie takie holistyczne o organizm, czyli jeśli będziemy się dobrze czuć, jeśli nasza psychika będzie też w dobrym stanie, to będzie to rzutować oczywiście na cały organizm, no i też w jakiejś tam kolejności na porost włosów. A właśnie, jak sobie wejdziecie na stronę Bioelixire Gęste Włosy, to tam jest też szampon i suplement, więc jeśli jakieś tam właśnie tematy niedoborowe mogłyby być uzupełnione takim suplementem, czy jeśli poszukujecie szamponu, który mógłby być cegiełką na porost, to sobie koniecznie tam wbijcie i obczajcie. Ja mam u siebie odżywkę i wcierkę, bo te produkty najbardziej mi pasowały akurat do tej pielęgnacji, którą obecnie stosuję, więc uznałam, że tamte no, po prostu w obecnej sytuacji nie są mi potrzebne, bo czy korzystam z innych, czy wcale nie korzystam, więc taki był mój wybór i tak właśnie możecie też zrobić, wybrać te konkretne produkty, które Wam odpowiadają, na przykład zastosować równie dobrze samą wcierkę. Absolutnie nie trzeba stosować wszystkiego, ale warto sobie wejść i zobaczyć, co po prostu jest dostępne w tej serii. No dobra, to słuchajcie, teraz czas na, nie wiem, czy Waszą ulubioną, na pewno niektóre osoby lubią, w ogóle dajcie mi znać, czy lubicie te analizy składów, ale sobie przeanalizujemy wcierkę, a później oczywiście odżywkę. Ale zanim jeszcze analiza składu, to słuchajcie, ta wcierka jest bardzo duża, 150 ml i jest w śmiesznej w ogóle formie, w ogóle ma też śmieszny kolor. Ja zużyłam jej tak mniej więcej 1/3 i stosuję ją przed myciem. Ona jest w ogóle takim śmiesznym trochę żelkiem. Wybaczcie, że w ogóle tak się świecę, ale jest wciąż 29 stopni i to jest jakiś horror. Ona jest taka, widzicie, ona nie spływa tak ekspresowo mi z dłoni, jest leciutko żelkowa i zaraz Wam powiem czemu, bo oczywiście skład tutaj ma dla nas odpowiedź. Warto moim zdaniem ją wstrząsnąć przed użyciem, bo widać, że jest tutaj sporo tych roślinnych ekstraktów, więc wiecie, jak się wstrząśnie, one tam gdzieś mogą się zawsze trochę bardziej na dnie niżej osadzić, a jak wstrząśniemy, mamy pewność, że wszystko całe dobro idzie nam na głowę. Więc jest woda gliceryna i już ta sama woda gliceryna robi nam taką fajną, leciutko żelującą bazę, która jest taka śliska, bardzo dobrze się właśnie wmasowuje, rozprowadza po skórze głowy. No i kolejny składnik, taki tutaj w zasadzie <laughs> król tego produktu, to jest ekstrakt z amli. Amla fantastycznie reguluje funkcjonowanie skóry głowy, działa też na przetłuszczanie, jeśli jest zwiększone, to nam jest w stanie to fajnie wyregulować.
Dalej jest ekstrakt z chmielu. Chmiel fantastycznie, lupulina tutaj działa zdecydowanie dobrze, jeśli chodzi o przeciwdziałanie wypadaniu włosów. Dalej kofeina, czyli tak jak już mówiłam o składnikach aktywnych, no to tutaj właśnie mamy kofeinę, taki typowy składnik porostowy. Dalej mamy takie składniki konsystencjotwórcze, takie, które umożliwiają rozpuszczenie ekstraktów w tym produkcie. Dalej mamy biotynę, sfinganinę, sodium PCA, mleczan sodu, arginina, strasznie dużo różnych aminokwasów, więc już wszystkich nie będę Wam wymieniać, ale w skrócie te wszystkie składniki bardzo fajnie działają na skórę głowy, w tym sensie, że ją nawilżają, koją i też przeciwdziałają utracie wilgoci, więc jednocześnie dostarczają tego nawilżenia, jak i je, można powiedzieć tak w pewnym sensie, domykają w skórze głowy, a przesuszona skóra głowy to jest niestety właśnie ryzyko osłabionego porostu. Więc pierwsze skrzypce, jeśli chodzi o porost, gra samo nawilżenie i dobry stan, równowaga skóry głowy, czyli też to, że ani nadmiernie się nie przetłuszcza, ani nie ma niedoboru sebum, bo każda skrajność jest niedobra. Więc fajnie, że ta wcierka i zawiera te składniki aktywne na porost i zawiera te składniki regulujące, no bo właśnie też chmiel ma działanie to przeciwwypadaniowe, ale też i oczywiście korzystnie wpływa po prostu na skórę głowy. No i te wszystkie aminokwasy i też humektanty, takie jak mleczan sodu, rewelacja. A właśnie mówiłam o tej żelkowej konsystencji, to mamy jeszcze przy końcu składu gumę ksantanową. Ona też tutaj może nam robić taki delikatny żelek. Więc ta wcierka jest fajna, jeśli też lubicie taki efekt odbicia u nasady, który jest takim lekkim utrwaleniem. Ja stosuję tę wcierkę po myciu, ale później ją trochę spłukuję. Wiecie, o co chodzi? Dość dużo jej daję po myciu na mokrą skórę głowy. Wcieram. Chwilę sobie właśnie tak z tym pochodzę, właśnie wyjątkowo wtedy na przykład łapię sobie w turban po prostu, żeby mi włosy nie kapały i na przykład myję zęby, a później sobie trochę ją wypłukuję. U mnie jak się zostawi dużo produktu na skórze głowy, to po prostu szybciej włosy się obciążają. Tak więc niestety nie mogę zostawić tej wcierki do kolejnego mycia, ale spokojnie mogę ją zastosować przed myciem, czy właśnie w takim trybie z takim po 10 minutach lekkim przepłukaniem. Staram się właśnie nie spłukać całej wcierki z głowy, później tak odrobinę polewając sobie taką chłodniejszą nieco wodą, to jest właśnie fajne, odświeżające, ale no trochę zostawić tego na skórze. I to serum można stosować codziennie, więc jeśli w ogóle nie macie problemu z tym, że wcierka Wam obciąża, to możecie spokojnie, wilgotna skóra po myciu, aplikujecie, zostawiacie do kolejnego mycia, które może być nawet kolejnego dnia i powinno być wszystko git. No i dobra, tutaj mamy z kolei odżywkę. Odżywka gęste włosy, stymulująca, kondycjonująca. I jeśli chodzi o odżywkę, to tutaj, słuchajcie, nakładamy na skórę głowy oraz końcówki włosów, czyli myślę, że spokojnie można polecieć po prostu po całej długości. No i trzymamy 3 minuty, więc taki też ekspresowy czas trzymania, ale też można przedłużyć ten czas, więc spokojnie, do kilkudziesięciu minut nawet. Ja bym powiedziała, że tak spokojnie pół godziny myślę, że można potrzymać. No i zalecane jest nakładanie po umyciu szamponem, czyli właśnie już na oczyszczoną skórę głowy. I tutaj oczywiście, jeśli skóra głowy Wam się obciąża po nałożeniu odżywki, jakby po myciu na skórę głowy, to możecie zrobić tak, że myjecie szamponem jeden raz, nakładacie tą odżywkę, trzymacie, a później domywacie sobie drugi raz szamponem skórę głowy, no i wtedy macie takie odwrócone omo troszeczkę, bo po prostu jest to mycie, odżywka, mycie na skórę głowy, a na dół po prostu dajecie sobie odżywkę na sam koniec tylko. No i tak spokojnie też można sobie zrobić, wtedy też się trochę mniej zużyje, wtedy przy pierwszym nakładaniu nie nakładacie na maks na całe włosy, tylko na samą skórę. Mycie szamponem najpierw, nakładamy na skórę głowy na te 3-5 minut, zmywamy wodą, domywamy szamponem i wtedy odżywka też na koniec na włosy, na długości. Wczesujemy, trzymamy i oczywiście spłukujemy zawsze wszystko na koniec. Jeśli chodzi o skład, to tutaj mamy bazę fajnie emolientową. Gliceryna się później pojawia, ale już po tych wszystkich głównych emolientach, którymi jest olej winogronowy, masło shea i taki lekki emolient z oleju kokosowego, caprylic capric triglicerydę, który jest takim analogiem silikonu naturalnym, roślinnym analogiem silikonu. Później mamy kwas mlekowy, który też nam fajnie wygładza łuski, a później są te wszystkie fajne ekstrakty roślinne, czyli właśnie amla, rozmaryn, rumianek, arnika, szałwia, masa jest tego naprawdę, jest też ojejku, łopian, cytryna, bluszcz, naprawdę, naprawdę nagietek, jejku, bardzo, bardzo dużo. No i też mamy masę aminokwasów. No i te aminokwasy też, tak jak mówiłam, na długość mogą zadziałać nam tak jakby lekko proteinująco, wypełniająco, wygładzająco, nabłyszczająco, a na skórę głowy zadziałają nam nawilżająco, ochronnie przed utratą nawilżenia, więc też korzystne działanie zdecydowanie. Jeśli chodzi o właśnie pech, to tutaj bym powiedziała emolientowo-humektantowy produkt, jest też składnik helatujący, lekki w odczuciu, więc zdecydowanie fajnie dla wszystkich włosów, które mają tendencję do strączkowania. Taka uniwersalna odżywka, która spokojnie może iść na każde mycie, gdzie też nie macie pomysłu, jakiego pechu użyć, to możecie sobie zrobić takie typowe mycie porostowe zamiast konkretnie nakierowanego na dany pech. No dobra, to mamy omówione te dwa produkty, ale oczywiście jeszcze Wam przypomnę, jeśli kojarzycie skądś markę Bioelixire, to myślę, że może być to to serum i chciałam o nim przypomnieć, bo to jest taki klasyk. Czekajcie, to nie widać niestety, ale wiecie, o co mi chodzi, tu pokazuję Wam całe opakowania, one też są takie malutkie. To są te sera z czarnuszką, czyli serum silikonowe, gdzie też w składzie jest olej z czarnuszki. Jest to takie klasyczne serum silikonowe, mega pięknie pachnie, które myślę wszyscy znają, jest w bardzo dobrej cenie i oczywiście takie serum fajnie się nadaje do roztarcia w dłoniach i zabezpieczania końcówek przed suszeniem, czy też po myciu, do wygładzania, zabezpieczania. W tym serum jest też filtr UV, też myślę, że to jest fajna, fajna sprawa. No i tak jak już mówiłam, na stronie Gęste Włosy macie resztę produktów z serii Gęste Włosy, o której dzisiaj mówiłam. W komentarzu możecie dać mi znać o swoich najlepszych sposobach na gęste włosy. Może macie jeszcze jakieś ciekawostki do dodania. Tak więc dziękuję Wam za oglądanie filmu, bardzo dziękuję jeszcze raz oczywiście też firmie Bioelixire za współpracę przy tym filmie. No i mam nadzieję, że dowiedzieliście się ciekawych rzeczy. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!